Wraca sprawa zaginionej 12 lat temu Iwony Wieczorek. Śledczy przeszukali dom Pawła, jednego ze znajomych Iwony. Był jedną z osób, z którymi bawiła się Iwona Wieczorek tuż przed swoim zaginięciem. Mężczyzna udzielił wyjaśnień dziennikarce Faktu. Iwona zaginęła z 16 na 17 lipca 2010 roku. Bawiła się z przyjaciółką i trzema kolegami na działce babci Pawła. Śledczy po latach wrócili do sprawy. Tym razem wzięli na celownik Pawła. Dwa razy przeszukano jego dom. Teraz sprawą zajmują się śledczy z tak zwanego Archiwum X w Krakowie. Paweł o tej sprawie opowiedział dziennikarce Faktu. Od rozpoczęcia sprawy 12 lat temu mówi, że jest niewinny i dodaje, że śledczy chcą zrobić z niego drugiego Tomasza Komendę. Dodał, że, cytuję: Ja byłem setki razy przesłuchiwany w obecności adwokatów i bez. Grożono mi bronią, straszono pobiciem na komendzie. Zrobiono wszystko, co można było zrobić z każdej strony. Jako chłopiec 21-letni to sama pani rozumie, że pewnie gdybym miał coś wspólnego, to już bym pękł. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.